Powiem Ci coś na temat duchowości, co całkowicie zmieni Twoje zdanie na jej temat. Są ludzie, którzy będą się uważać za lepszych od Ciebie. Są ludzie, którzy będą nieproszeni dawać Tobie rady, jak masz żyć. Są ludzie, którzy będą mówić Ci, że jesteś zły albo dobry, będą oceniać Twoje wybory i Twoje decyzje. Są ludzie, którzy będą Ci mówić, jak masz żyć, żeby być tacy jak oni, czyli lepsi, czyli wspanialsi, czyli bardziej świetliści. I to są ludzie, którzy mają uduchowione ego. To nie są ludzie, którzy wyznaczają tę drogę, jaką ty masz iść. Bardzo cię proszę o to, żebyś spojrzał na duchowość w taki sposób, w jaki ja ją widzę. Duchowość to nic innego jak umiejętność patrzenia na wszystko, co jest na tej planecie, jako neutralne. Duchowość to umiejętność patrzenia na siebie z miłością i z otwartością. Duchowość to umiejętność wybaczania, niezależnie od wszystkiego, bez żadnych warunków. Duchowość to kochanie siebie najmocniej na świecie i odczuwanie połączenia z innymi. Duchowość to nie jest coś, co sprawia, że jesteś lepszy od innych. Duchowość to coś, co sprawia, że jesteś równy ze wszystkimi. Dlatego też nie zrażaj się do tego, widząc takich ludzi. To naturalne. Natomiast ty pamiętaj o tym, żeby być dla siebie jedynym przewodnikiem. Wspierać siebie i miłować, niezależnie od tego, czy ktoś twierdzi, że jest od ciebie lepszy. Wszystkiego co najlepsze.